Aloha, SUP Wędkarz. Dzisiaj materiał troszeczkę taki przedświąteczny. Otóż przede wszystkim nie czuć w ogóle, że idą święta. Jest 25 listopada i dzisiaj zawiał wiatr, który miał 19 stopni. 19 stopni miał wiatr, wiał ciepła taka bryza, jakby halny był nad morzem, niemożliwe. W każdym razie bardzo, bardzo ciepło. Wszystkich pozdrawiam, którzy jeszcze wyłażą na wodę. Ja w związku z moim wiekiem postanowiłem nie ukrywać wcale PESEL-u i kupiłem sobie pompkę elektryczną, która jest akumulatorowa i chciałem dzisiaj powiedzieć o niej słów kilka. Rzecz jest dostępna na AliExpressie w dużych ilościach. Kupiłem ją 5 razy. Od razu ostrzeżenie, trzeba znaleźć poprawny link. Zastanawiam się, czy nie zająć się marketingiem afiliacyjnym, dlatego że większość linków do tych produktów powoduje, że te produkty nie przychodzą, tylko oni za moment zwracają Ci pieniądze, bo coś się stało. Więc z tych pięciu, a może sześciu nawet, które kupiłem, nie pamiętam, to pierwsze w ogóle po 2 dniach dostałem message, że nic nie przyjdzie, ale tego nie przeczytałem. Czekałem, czekałem, czekałem. Dopiero na 2 dni przed dostawą przeczytałem ten message, że on nie przyjdzie, więc kupiłem następną i następną i następną i w końcu jedna nawet przyszła, ale za to przyszła przed terminem. Przyszła ta pompka przed terminem i wtedy się okazało, że oczywiście ja, ponieważ mam 2 domy, to byłem w tym drugim i nie miałem kogo zupełnie ogarnąć. Znaczy zapomniałem o tym jakoś, bo to nie było w tym miejscu, gdzie ja jestem, więc wyszło mi ze łba. Otwieram tą pompkę, która w końcu jednak przyszła. Kosztowały tak mniej więcej po 300 zł te pompki, do 200 chyba 70 mniej więcej. Ja kupiłem za chyba 212 w efekcie i ona przyszła i ona wygląda sobie całkiem poprawnie. Długo się ładuje, ale ma dużo akumulatora. Ma 8000 mAh i to jest dużo. Prawdą jest, że fajnie pompuje. Zaraz powiem o szczegółach. Największą nieprawdą, jeśli chodzi o tą pompkę, jest to, że ma 2 stopnie. Chyba że ta jest uszkodzona i od razu robi... Wiecie, o co chodzi, nie? Możliwe, że jest uszkodzona, ale nie sądzę. Ona po prostu ma 1 stopień. Miałem takie pompki jednostopniowe i one fajnie działały. Z Decathlona miałem. Porównanie mam oczywiście do pompki elektrycznej, takiej, która ciągnie chyba do 18 PSI. Ta sprawia wrażenie wolniejsze, ale to głównie dlatego, że tamta jednak ma 2 stopnie. Na początku dmucha objętość, a potem dopiero dobija ciśnienie. I ja jej nie kupiłem do supa, co jest ciekawe, dlatego że ta pompeczka jest fajna, jest leciutka, wszystko można. Podam link, nie afiliacyjny, zwykły link do tego produktu w opisie i będziecie mogli sobie obejrzeć, sprawdzić wszystkie wagi, średnice, wszystkie technikalia. One są oczywiście bardzo ważne, ale poza technikaliami ważne jest, jak się tego używa. I otóż ja wziąłem sobie po prostu tą pompkę i najpierw poszedłem napompować winga, bo ja jej nie kupiłem do supów, bo Supa najczęściej robię gdzieś przy samochodzie. Rzadko się zdarza, żebym potrzebował coś do pompowania supa na mieście, co jednocześnie jakby jest z dala od wozu, więc ja to robię przy samochodzie, więc to kablowe urządzenie mi wystarcza, aczkolwiek może z czasem się przekonam. Od razu powiem, że tak, napompowałem sobie winga mojego podstawowego 6 metrów 6 PSI. To jest swing jedynka, najstarszy swing, połatany bardziej niż gitara Hołdysa i chcę powiedzieć, że no napompowało się normalnie, tylko w trakcie pompowania tam jeszcze ten nozzle wypadał, w sensie ta końcówka wypadała, ale to jest kwestia wprawy, trzeba ją po prostu tak skręcić w przeciwną stronę, żeby ona się jakby odciągając dociągała. Nie potrafię tego powiedzieć, mogę to tylko niestety zatańczyć. Jak mawia moja przyjaciółka i jest to absolutnie prawda, tą część mógłbym zatańczyć. Co ciekawego jest w tej pompce jeszcze, tak na szybkości, to ja w ogóle dzwonię do Ciebie w takiej sprawie, że jeszcze zdążysz kupić, uważam, tę pompkę przed świętami i dać swojemu facetowi do supa. Uważam, że napompuje się tym dwa supy, nie testowałem, ale uważam, że to na luzie zupełnie. 8000 mAh to jest dużo, jak rozumiem mniej więcej elektrykę, to wystarczy na luzie na dwa supiki. Kwestie termiczne mogą tutaj wejść, czy można dwa jeden po drugim napompować, bo no to może być jakiś kłopot. Ale jak mówię, znowu nie testowałem tego. To, co jest ważne, to tak, po włączeniu ona pokazuje, ile ma PSI na końcu i masz tutaj zadane ciśnienia. Ciśnień można zadać kilka, w zależności od sytuacji. Zamknij się. Sytuacji może być kilka, to znaczy mogę na przykład sobie wziąć, to jest w tej chwili, SUP jest ustawiony na 11,5, ale mogę sobie go, czy tam SUP, czy kajak, włączyłem to, Dobra. Mogę to ustawić na różne tutaj ciśnienia, ale też jest jakaś granica, chyba 14, 15, 15,5, 16, 16. Do 16 mogę supa nastawić, ale jest tutaj też taki tryb edycji. Zaraz do niego dojdziemy. Aha, tutaj jest 3 chyba do dmuchanych krokodyli i takich tam różnych pelikanów i kółek. 13 to jest ten edytowalny, to ja jego mogę do 25 ustawić. Nie próbowałem 25, ciekaw jestem, czy ktoś ma deskę taką 20, te gladiatory na przykład są takie solidne. Ciekaw jestem, co powiecie, jakby było to z gladiatorem. No i tu jest jeszcze taka do namiotów dmuchanych. Jak zobaczyłem pierwszego supa w 2012 roku, powiedziałem, chciałbym zobaczyć namiot w takiej technologii. I słuchajcie, są to namioty już od ładnych paru lat. Teraz tak, pompka jest świeżo po nadmuchaniu mi tego tego winga 6-metrowego i zwróćcie uwagę, że ona była już na 2/3, a w tej chwili jest znowu jakby na 100%. To znaczy nie zostało zużyte dużo, myślę, że jest zużyte mniej niż, nie wiem, 15-20% akumulatora, ale to zgaduję. To, co mi się tutaj podoba, to w sytuacjach wieczornych, jak już się zwijasz i słońce dawno zaszło i kajakarze już dawno piją. No w ogóle wiesz, o co chodzi, tak? Zostałeś sam, ty i twoja dziewczyna, jesteście mokrzy, wściekli i na dodatek jeszcze tną komary strasznie, to przynajmniej możecie sobie zapalić światełko, to komary odlecą do światła. Ale oczywiście można też używać tego do innych celów. Na przykład można powiedzieć, że jest kicha i chciałbym pomocy. To nie jest SOS, tak jak w latarkach nurkowych, ale przynajmniej no, czymś tam pomaga, na pewno. No i co jeszcze? Ładuje się przez USB-C tutaj. Ładuje się, napisane jest, że pełne ładowanie 8 godzin. Ja dostałem naładowane to fabrycznie do 2/3 i naładowanie do 100% zajęło 4 godziny na dużym 2-amperowym zasilaczu, ale to znaczy on dla mnie jest duży, teraz są już dużo silniejsze, zdaje się, więc nie przejmuję się tym. Natomiast no, myślę, że w czasie krótszym niż 8 godzin od zera się nie da. No i tutaj jest jeszcze jakiś kabel. Aha, kabel, fajna rzecz, jak jedziesz samochodem gdzieś, to możesz sobie wziąć, no właśnie, zaraz dojdziemy do końcówek, możesz sobie to zasilić z samochodu. To nie musi być USB-C zasilane skądkolwiek, z samochodu albo nie z samochodu, tylko jest też normalny jakiś taki jack, taki konektor, którym możesz w samochodzie to sobie ładować z gniazda samochodowego i jest oczywiście klasyczne USB, więc to jest jednocześnie powerbank. No to już chyba wszystko powiedziałem. Jedna uwaga moja do tego wszystkiego, to jest moja obserwacja z dawien dawna. Muszę powiedzieć, że to, co mi się najbardziej, kurde, nie podoba, w tych wszystkich narzędziach przygotowywanych, takich i outdoorowych, i męskich często, to jak się na przykład pójdzie, nie wiem, do Julii, takiego typowego sklepu dla facetów, gdzie można kupić wszystko od farby, przez pędzle, aż po wiatrówki, to się okazuje, że prawie wszystkie etui są czarne. I zastanawiałem się nad tym dość długo, kto to wymyślił. Wszystkie te gadżety są czarne. Dlaczego? Dlaczego to wszystkie rzeczy są po prostu czarne? I wiecie dlaczego? Ja już wiem. Po prostu czarny się najłatwiej gubi. Przed chwilą zgubiłem fajne etui, musiałem zamówić jeszcze jedno na Temu i wiem na pewno, czy Tamu, jak to się nazywa, nie wiem, i wiem na pewno, że czarny ginie najłatwiej i no nie podoba mi się to. Wolałbym, żeby to było na przykład dlaczego to całe nie jest w takim kolorze, w jakimś takim oczojebnym. Nie, żebym lubił taki kolor, ale lubię w sumie lubię oczojebne kolory. Dobra.
To jesteśmy teraz przy pompce, to tak. Niskiej jakości wężyk. Skręcony oczywiście może być, można powiedzieć, że jest zimny albo coś, ale jakość jego widziałem gorszej jakości wężyki do pompek SUP, ale nie było tego dużo. Więc tak, on ma tutaj, można go, aha, jeszcze sobie wyjmiemy. Te rzeczy są symetryczne, więc można, tutaj nie ma, to akurat fajne, że nie ma definicji, która część jest bardziej do czego. Tutaj można wszędzie, dobrze mówię? Tak jest. Tutaj mogę wszędzie za mocno, symetryczny jest wąż, w odróżnieniu od węży elektrycznych, których wcześniej używałem. Teraz tak, mamy tutaj ładowarkę do samochoda z tym właśnie takim jackiem grubym, nie wiem, jak to się nazywa, niech ktoś podpowie, kto wie. Przy okazji tym, co podpowiadają i w ogóle bardzo Wam dziękuję za... Ja wiem, że jest już po sezonie i w ogóle wszystko, ale kto obejrzy ten film, to bardzo Wam dziękuję i dziękuję za subskrypcję, który w tym roku zrobiliśmy 1000. Nie wiem, czy wiecie, że jestem największym, dzięki Wam, że jestem największym kanałem supowym na świecie w języku polskim. Hehe! Dobre, co? Bardzo za to dziękuję. Bez Was w ogóle by się nie udało. No i teraz tych nozli jest tutaj trochę. No tutaj jest taki na przykład, nie wiem dokładnie, na pewno jest jakiś takie, są te wszystkie Bostony, nie Bostony, to jest akurat klasyka supowa. To służy prawdopodobnie do pontonów, to służy prawdopodobnie do dmuchanych tych pelikanów takich różowych, co się im wtyka w dupkę. A to może być do slingshot, zdaje się, ma takie zawory, które się albo wsuwa to w środek, albo wręcz w slingshocie bez niczego zakłada się od razu tego typu końcówkę. Znaczy na pewno mamy tutaj 3, 6 końcówek i ta będąca konektorem tych 6 sama w sobie jest siódmą końcówką, jest na pewno wszystkie standardy są objęte. Kończąc, za 213 zł kupiłem rzecz, którą na pewno uważam napompuję dwa supy, a kluczowym zastosowaniem dla mnie będzie jednak wing. I tego winga robię tak, że mam do obsłużenia i deskę, którą muszę skręcić, i winga, którego muszę pompnąć, więc zamiast rozdzielać te rzeczy, to te rzeczy będą się działy szybciej. Nie powiedziałem, że napompowanie tego winga 6-metrowego Do 6 PSI. Zajęło mi 6 minut i 30, przy czym miałem dwa błędy, bo dwa razy końcówka mi wypadła, więc powiedzmy, że 6, 6, 6. Napompowanie 6 do 6 zajmuje 6 minut. I to jest akurat tyle, że nawet nie wiem, czy nie za szybko troszeczkę. To być może nawet udałoby się mi złożyć. To będzie szybciej, niż mi się udaje skręcić całego winga, bo tam jest, masz 4 śruby, na górze mam 2 śruby, 6 śrub, 6 minut. Nie zdążę chyba. Chociaż może sobie kupię elektrycznego jakiegoś śrubokręta. Zobaczymy. Podsumowanie jeszcze raz, więc ja tam bym powiedział, że warto. Po pierwszym sezonie powiem, co o tym myślę. To, co mi się tutaj chyba najbardziej podoba, to, że jednak są jakieś elementy, które powodują, że nie będę mógł tego zgubić. O, i przy Was właściwie mogę dokonać desylizacji, nie wiem, jak to nazwać, oddarcia folii. Widzimy się na wodzie. Sekcję zapomniałbym, zawsze tak mam, jak Colombo. Więc ta pompka minimalnie przebija. Porównałem sobie potem ciśnienia z moją pompką, no, która też nie była w centrum miar w Sèvres pod Paryżem sprawdzana, ale moja główna pompka, jak bywało 6 PSI, względem 7 ja potrafię znaczy wydaje mi się, że słyszę różnicę w dźwięku i tutaj miałem wrażenie, że te 6 jest troszeczkę jakby przepompowane. Sprawdziłem rzeczywiście na tej mojej głównej pompce ręcznej od Najsza pokazywało, że jest 7. Więc trzeba o tym pamiętać. Nie jest to w ogóle niebezpieczne w przypadku supów. Raczej 1 PSI nic nie zrobi wingowi, ale gdyby to było 3, no to już tak. Także przepompowuję.